Witam serdecznie wszystkich już na trzecim odcinku na kanale Niemiecki na raz. Dzisiaj zajmiemy się zwrotami dla początkujących, bardzo praktyczne, przydatne na co dzień. Pierwszy zwrot: Ich hole dich ab, odbiorę cię. Na klar, no jasne. Es tut mir leid, przepraszam, przykro mi. Wie spät ist es? Która jest godzina? Nichts zu danken. Nie ma za co dziękować, nie ma za co. Einen schönen Tag noch. Miłego dnia. Możemy również powiedzieć schönen Tag noch. Niemcy bardzo często skracają ten zwrot właśnie do schönen Tag noch. Ich kann dich nach Hause holen. Mogę cię zawieźć do domu, mogę cię zabrać do domu. Napiszcie w komentarzu, jak jeszcze inaczej możemy powiedzieć po niemiecku, zabiorę cię do domu. Ich bin unterwegs. Jestem w drodze. Ich bin spät dran. Jestem spóźniony. Też bardzo potocznie, jak jeszcze inaczej można powiedzieć? Z chęcią przeczytam w komentarzach. Ich habe den Bus verpasst. Przegapiłem autobus. Można powiedzieć, że spóźniłem się na autobus. Ich komme nach Hause zurück. Wracam do domu. Czasownik rozdzielnie złożony, dlatego zurück ląduje na sam koniec zdania. Ich habe eine Pause. Mam przerwę. Ich komme gleich. Zaraz przyjdę. Bardzo fajny zwrot do użytku na co dzień. Właśnie jeśli mówimy do kogoś, zaraz przyjdziemy, zapewniamy kogoś. Es ist mir egal. Obojętnie mi. To jest mi obojętne. Ich bin gleich zurück. Zaraz wrócę. Jesteśmy na przykład ze znajomymi w Niemczech, w Austrii, Szwajcarii, gdziekolwiek tam chcemy i mówimy ich bin gleich zurück, tak, zaraz wrócę, bo na przykład chcemy pójść do toalety. Ich muss los, muszę już iść. Bardzo potocznie oczywiście możemy powiedzieć ich muss schon gehen, ale też możemy w formie skróconej powiedzieć ich muss los. Tak? Ich muss mal, a propos toalety, to właśnie muszę pójść do toalety. Ich muss mal, jak inaczej powiemy jeszcze po niemiecku, że muszę pójść do toalety? Napiszcie w komentarzu. Sprawdzimy, czy dobrze napiszecie to też gramatycznie. Ich muss mal. Alles beim Alten, wszystko po staremu. Tak, ktoś nas się pyta, co u ciebie, a my powiemy bardzo fajnie, bardzo praktycznie, alles beim Alten, wszystko po staremu, tak? Żeby ładnie brzmieć, tak mocno i potocznie. Nichts Neues, nic nowego, też tak możemy powiedzieć, lub nichts Besonderes, nic szczególnego.
To też na przykład na pytania, co widziałeś, co oglądałeś, co jadłeś, tak, co robiłeś na przykład w jakiś weekend. Możemy po prostu powiedzieć nichts Besonderes, nic szczególnego, bardzo często. Albo na przykład co chciałeś mi powiedzieć. A ja mogę odpowiedzieć, a nichts Besonderes, nic szczególnego, tak? Ok. Was ist passiert? Co się stało? Albo was ist los? Co się dzieje? Takie naturalne, szybkie reakcje musimy ich się nauczyć, żeby potem faktycznie dobrze właśnie w takich sytuacjach szybko móc wypowiedzieć te zdania. Nett von dir, miło z twojej strony. Znowu dosłownie es ist nett von dir, czyli miło z twojej strony. Miło od ciebie, tak to brzmi, tak jedno do innego, jakbyśmy to tłumaczyli. Ale oczywiście po niemiecku powiemy nett von dir, po polsku przetłumaczymy miło z twojej strony. Kolejny zwrot, przedostatni. Mir ist langweilig, nudno mi. Możemy też powiedzieć ich habe Langeweile, czyli mam nudę dosłownie, albo tutaj tak napisałem mir ist langweilig. I ostatni na dzisiaj. Ich bin gleich fertig, czyli zaraz kończę i to może być na przykład, nie wiem, kwestia ubierania się, przygotowania jakiegoś posiłku, pracy nad projektem, czy generalnie jakiejś pracy. Nad czymś pracujemy, coś tam robimy i mówimy ich bin gleich fertig. Zaraz skończę. Bardzo przydatny zwrot, jak i te wszystkie zwroty, które dzisiaj mieliśmy, one są przydatne, potrzebne. Uczmy się ich. Na kanale będą pojawiały się kolejne odcinki, bardzo krótkie, szybkie, zwięzłe i na temat, jak to się po niemiecku mówi, kurz und bündig, zwięźle i na temat. Także subskrybujcie kanał, piszcie tam w komentarzach swoje odpowiedzi i nie przegapcie żadnej kolejnej lekcji, bo tak jak powiedziałem, tutaj na tym kanale będzie same mięso, jak to się mówi u nas po polsku i zapraszam na kolejne odcinki. Będzie warto, będzie co oglądać. Dziękuję i do zobaczenia już niedługo.